Medytacja druga. Maryja poszła z pośpiechem w góry. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Opis spotkania tych dwóch świętych kobiet, Maryi i Elżbiety, brzmi na pierwszy rzut oka nieco pompatycznie, a ich dialog przypomina wzniosłe wersety starożytnych greckich tragedii. Ale tak naprawdę jest to scena mocno zanurzona w codzienności. Pierwsza warstwa tego fragmentu to po prostu przykład czynnej miłości bliźniego. Miłości, która jest niezależna od tego, czy ma się aktualnie ochotę, chęć i czas, by pomagać, a kieruje się po prostu na aktualne potrzeby bliźniego. W Łukaszowym opisie zwiastowania prawie wszystko dotyczyło Maryi i tajemnicy wcielenia, w którą została ona w tak zaskakujący sposób wprowadzona. Tylko jedno jedyne zdanie dotyczyło jej krewnej Elżbiety. Ale właśnie to zdanie Maryi nie umknęło. I to właśnie ono stanowiło impuls do konkretnej pomocy, której na pewno oczekiwała Elżbieta, znajdująca się już w ostatnim trymestrze ciąży. Maryja zostawia wszystko, co jest związane z nią samą, własne sprawy, których zapewne też nie było mało, i idzie pomagać, wiedząc, że ciąża w przypadku niemłodej już kobiety może stanowić spory problem.
Oczywiście obok tej pierwszej, bardzo praktycznej warstwy jest jeszcze w tym fragmencie warstwa o wiele głębsza, wcale nie drugorzędna, ale dopiero nadająca tej pierwszej pełne znaczenie. Oto znowu pojawia się tajemnicze działanie Ducha Świętego. To pod wpływem Jego impulsu Maryja idzie do Elżbiety. I też pod Jego natchnieniem Elżbieta widzi w wizycie Maryi coś więcej niż tylko spotkanie dwóch ciężarnych kobiet. Maryja zostaje określona jako Matka Pana. Dokładnie tak nazywano Maryję w pierwszych wiekach chrześcijaństwa. Obydwa te wymiary tego fragmentu Łukaszowej Ewangelii rzucają jasne światło na to, jaka ma być osoba konsekrowana. Jest to niewątpliwie ktoś, kto jest gotów do praktykowania konkretnej miłości bliźniego i okazywania miłosierdzia drugim. Ktoś, kto jest na tyle uważny, by dostrzegać sytuacje, w których pomóc można i trzeba. Ale nie może to być jedynie pusty aktywizm. Osoba konsekrowana to także ktoś, kto otwiera się na impulsy i natchnienia Ducha Świętego. Dopiero otwarcie się na Jego prowadzenie pozwala odróżnić rzeczy ważne od zbędnych, działania, których nie można odkładać, od takich, które mogą poczekać. Ten sam Duch Boży pozwala nam również, jak to było w przypadku Elżbiety, rozpoznać w zwykłych, codziennych wydarzeniach obecność Pana. Tego, który już dawno jest w samym środku codzienności. Tylko my nie mamy czasu i otwartego serca i umysłu, by Jego obecność w zwykłych, codziennych wydarzeniach rozpoznać.